Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj z Guciem. A gdzie Pikuś? Gdzie Pikuś Guciu poszedł? Chce się bawić, a ja muszę do roboty, a nie bawić się. Zacząłem dzisiaj opalać. No tutaj akurat są dennice. Tutaj mam jeszcze trochę korpusów, więc robię porządek. Mamy poniedziałek. Opaliłem właśnie ten jeden ul. Jest to jeden z tych starych uli, które przywiozłem. Były tutaj odkłady, znaczy no zimowane odkłady, czyli tam już rodzinki. Przerzuciłem do uli korpusowych, ponieważ kilka mi się zwolniło, bo też łączyłem w sezonie rodziny, które się nie rozbujały. No po prostu likwidowałem matkę i taką rodzinkę czasem łączyłem, czasem dawałem nową matkę, zależy ile było tej pszczoły. Muszę zabrać teraz tutaj te dwa ule. No pszczoły trochę latają na tą grykę. Mamy poranek. Ua, trochę to waży. No. Muszę zamknąć jednak. A właśnie, od razu zrobię daszek, bo ja tutaj ogólnie przykrywałem takimi foliami. Czyli zaraz pierwsze co chyba zrobię daszek, a później zacznę opalać. No bo widzicie, całkowicie się zerwała tutaj już. W palcach się to łamie. O, Guciu przybiegł. Guciu się nie boi pszczół, tak jak Pikuś, ale zauważyłem, że pszczoły nie atakują kotów, a psy tak. Coś w zapachu psów im nie odpowiada, a koty często, jak tutaj był ten czarny, czy coś, chodziły tutaj. Widzę czasem nawet jakieś tutaj od sąsiadów przy płocie obce koty chodzą i nie mają problemu. O, Guciu już tam idzie na ogród. Przeszedł sobie przy samych prawie wylotkach, nic mu się nie zdarzyło. No także to już mam opalone, przygotowane. Można będzie tu przerzucić na przykład ten starter, bo tutaj pszczoły się nie mieszczą. Znaczy to widać jak są upały, jak wychodzą po prostu te brody wiszą. To widać, że jest dużo pszczoły i one by lepiej się rozwijały, gdyby miały więcej ramek do zagospodarowania. Ale tak jak mówię, no trochę wieje, więc do pszczół jeszcze nie zaglądam. Porobię tu porządki, a jeżeli później będę miał czas, jak nie będziemy kosić zboża, albo po prostu trochę ten wiatr ustanie. Nie ma tragedii z tym wiatrem, da się pracować, ale patrzyłem na prognozę, to tylko dzisiaj on dosyć mocno wieje, a od jutra już mniej, dlatego może przeglądy dopiero jutro będę robił, a dzisiaj zajmę się tymi ulami, co tu są, opalaniem, sprzątaniem, porządkami i możliwe, że chociaż do tych ulików weselnych zaglądnę, bo tam Wiecie, pół godziny, żeby zajrzeć, czy jest jeszcze ciasto, czy są matki, czy wszystko jest ok, a będzie jedna rzecz z głowy. No, także no, muszę już szykować rodzinki do wrzosu. Zajrzeć do tych, które przywiozłem z rzodkwi. O, widzicie, no wieje, wieje. Zajrzeć do tych, co wróciły z rzodkwi, zobaczyć, ile jest czerwi, jakie są silne rodziny, bo się może okazać, że jakaś jest za słaba, to wtedy możliwe, że połączę nawet z odkładem. Taki jak był plan robienia tych odkładów, żeby nie powiększać pasieki, tylko mieć w razie czego do połączenia. No ewentualnie, wiecie, ja będę zimował tam więcej trochę tych odkładów, z 10 jak mi zostanie, a część po prostu połączę na jesień, na wiosnę. No to są takie rodzinki właśnie do łączenia, takie rezerwy, a chciałbym mieć po prostu 80 silnych rodzin produkcyjnych w następnym sezonie. Miałem w tym roku 80, ale 20, no ponad 20, prawie 25 to były odkłady zimowane. One nie są w takiej aż silnej, w takiej sile na wiosnę jak rodziny produkcyjne, a teraz chciałbym mieć po prostu wszystkie 80 silnych. Jak się uda, zobaczymy. Dobra, także ja chyba idę zaraz po coś, żeby ten daszek zrobić w pierwszej kolejności. Co do daszku ja zrobię, to jest akurat baner powyborczy, także przyda się. Może na dwa razy po prostu raz i jeszcze raz to, co tu widzę, zostanie, jak się uciacha. Drugi raz, żeby było bardziej szczelne. Tylko się zastanawiam, no przydałoby się taki zszywacz, żeby to tutaj po prostu od dołu złapać. Kurczę, a nie mam takiego, no chyba że poczekam i zrobię ten daszek. Podjadę gdzieś jutro czy dzisiaj, albo zamówię przez internet taki zszywacz, bo mi się by przydał do tych daszków. Nie ma sensu chyba tu żadnych jakichś takich tych wkrętów dawać czy coś. Musiałbym zobaczyć, jakie mam wkręty. Jakby były króciutkie, to w sumie jeszcze miałoby to sens, jakby mieć jakieś takie podkładki większe. No nic, trzeba pomyśleć. Dobra, przyciągnąłem sobie jeszcze ten ul. Widzicie, mam trzy tak jakby te do... No, myślę, że te odkłady. Tutaj mam dwa te startery w tych zielonych burnata odkładówkach. To pójdą może te szersze, a ten gdzieś jakby się gdzieś wcisnęło. Mam jeszcze odkłady tam, co karmiłem ostatnio na odcinku za krzakami, plus jeszcze na drugiej pasiece. Więc no jest jeszcze trochę tych odkładów, żeby je połączyć, przełożyć do dużych uli, ewentualnie będę zimował w odkładówkach.
Także chyba w pierwszej kolejności zrobię ten ul, a później pójdę poszukać, czy mam coś takiego, żeby to fajnie zszyć, przyczepić, no, ten daszek. Jak nie, to po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, pojadę gdzieś kupić. Jeżeli chodzi o takie czyszczenie takiego ula, to najpierw szpachelką wszystkie jakieś tam kawałki kitu, jakieś takie rzeczy, wosku, kit, wosk. Najpierw to wszystko po prostu tą szpachelką poczyszczę, a następnie będę opalał. No to jest fajne w tych drewnianych, że można opalać. W ulach styropianowych no to chyba ta soda kaustyczna i czasem ten kargosept lub te inne środki, które kiedyś tam pokazywałem. No bo opalania <laughs> styropianu od burdata chyba nikomu nie radzę robić. No dobra, ja sobie tutaj oczyszczę teraz i za chwilę będzie opalanie. Dobra, już sobie tutaj wydrapałem, że tak powiem, z tego kitu wosku, żeby to równiutko było. Teraz odpalę podkurzacz, ten, którym opalam normalnie, podpalam podkurzacz. I po kolei wszystko od góry do dołu, porządnie, powoli, żeby tu się ta temperatura zabiła jakieś mikroby, nie wiem, bakterie, wirusy głównie. Wirusy chyba tu są najgorsze. Chorób jakieś, przenośniki, przetrwalniki, żeby po prostu rodzina, która tutaj trafi, no nie zaraziła się czymś, jeżeli tutaj rodzina coś tam, jakieś patogeny, jakieś choroby ukryte miała. Także porządnie, kawałek po kawałku, żeby nic nie ominąć. Gdzie niegdzie aż jest czarne, tak osmolone i bardzo dobrze. Widzicie, te resztki kitu się rozpuszczą, jakąś tam warstwę ochronną kit też zawsze ma. Po to pszczoły kitują ule, żeby było bezpieczniej i zdrowiej dla nich. Kit ma właściwości antybakteryjne, antywirusowe. No i tak najpierw sobie ścianki opalę, a później dno.
No, ładnie opalony, widzicie. Tutaj te jasne to nie jest to, że nie jest opalone, tylko słońce przez drzewo tak, promienie słońca świecą. Dobra, czyli dwa mam już przygotowane. A z tym trzecim, no to jeszcze pomyślę, co z tym daszkiem. Dobra, powiem wam, muszę pojechać do sklepu kupić jakieś właśnie tutaj wkręty albo coś, bo nie mam tyle, żeby obić, więc to w kolejnych dniach zrobię. A teraz przygotowałem sobie już tutaj wypalony ul. No i po prostu tutaj, gdzie jest ta odkładówka, będę przekładał rameczki i tak samo tam położyłem ul i z tamtej odkładówki, czyli te dwa odkłady dzisiaj sobie przełożę, a reszta prac jutro. No jeszcze może pójdę do ulików weselnych zajrzeć do kilku, czy mają ciasto. Ale w tej chwili teraz będę tak robił, że to przesunę gdzieś tutaj na bok, tak żeby zmieścić ten ul. No i sobie poprzekładam i przesypię te pszczoły. No, dobrze dymi, więc pierwsze co oczywiście trzeba ich tam zadymić trochę, żeby one się teraz uspokoiły i nie latały za bardzo. Powinny się trzymać plastra bardziej po takim odymieniu. Przesunąć teraz tutaj, bo po prostu w miejscu, w którym był wylotek, musi być wylotek tego nowego ula. Przynajmniej jak najbliżej, żeby nie wchodziły z powrotem tu. Ale ja po przesypaniu zabiorę odkładówkę, to nie ma problemu. Dobra, muszę dać pauzę, bo jedną ręką to ja tego ula, który ma z 50 lat, jak nie 60 po dziadku jeszcze, wiecie, dosyć, dosyć ciężkie. Dobra, jest. Jeszcze tu dołożę dwie ramki. Więcej raczej nie trzeba, bo po prostu na zimę i tak zostawiam mniej więcej 7, 8, no czasem i 10, ale to bardziej do takich wybitnych rodzin, które są bardzo duże i na 8 by się nie zmieściły, ale te 8 ramek wielkopolskich na zimę jest zdecydowanie wystarczające. I tutaj jest 6 w odkładówce plus 2 dołożę ramki. O, tu już położyłem na tym ulu na daszku. Dołożę im po prostu, że matka miała gdzie czerwić. No zobaczymy, ile jest pokarmu, czy będzie tu trzeba jakąś podkarmiaczkę dać, czy coś. To się wszystko okaże. Aczkolwiek ta gryka u mnie kwitnie, więc no wiadomo, nie muszę tutaj ani ciasta, ani syropu dawać, bo one cały czas mają tak jakby ten, no nie wiem ile tego nektaru z gryki, ale chociaż pyłek, chociaż ten powinny matki cały czas czerwić. No dobra, przekładamy.
Tutaj jest podkarmiaczka. Trzeba będzie z niej sypać z pszczoły, bo one tu lubią wchodzić. No, przykitowały. Dużo kitu. No teraz pszczoły kitują. Gdzieniegdzie mam poławiacze kitu. O, ciężko aż. Od razu zabiorę paski, które dawałem jakiś czas temu. Już można im je zabrać. Widzicie, tu wisi pasek. No, także ładna rodzinka. Pora na przekładanie. Ciężko będzie pierwszą ramkę wybrać pewnie. Zakitowane. Zapchane. Na maksa. No idzie jak po grudzie. A, bo zasłaniam wam kapeluszem. O, o, o. Wychodzi. Co my tu mamy? Pokarmik i pierzga, czyli ramka z zapasem. Tu już jest czerwik. Ciekawe, czy matka jest tutaj oznakowana. Tu już jest czerw kryty. Powiem wam, nie wiem, bo ja tutaj gdzieniegdzie dawałem mateczniki do tych swoich odkładów. Gdzie się dało, to muszę dać jakąś notatkę jeszcze, że tu były już paski, żeby nie dawać drugi raz. No tu już ramki z większą ilością czerwia. Zerknę, czy gdzieś widać matkę, czy nie. Bo bym od razu bym oznakował, jakbym widział matkę, która sobie spaceruje. Tu też ramka z czerwiem. O, chyba nie jest oznakowana, ale ciężko będzie ją teraz znaleźć. Nie chcę też czasu za dużo tracić. Tu się wygryzł czerw. I są larwy i jajeczka. To może tu matka będzie.
A co na ostatniej ramce? Też jest pokarm i pierzga. O. Dobra, zobaczę, co jeszcze jest tutaj w tym. Czy tu matka gdzieś nie chodzi po boku? No nie widzę, to mogę sypywać. Będzie być. No dobra. Także widzicie, ja sobie tu przeniosłem. Zaraz dodam te dwie ramki, ale tutaj między pokarm, te dwie ramki graniczne z pokarmem, dam tu, żeby matka zaczerwiła jeszcze te dwie ramki. Albo nawet do środka jakoś tak, żeby ją zachęcić do składania jajek. Nie widziałem matki, ale jeszcze chwilkę sobie przejrzę na szybko. Powiem wam jedno, czuć zapach miodu gryczanego. Mocny zapach gryki, więc możliwe, że trochę tego miodu przyniosły z gryki. Ale to jeszcze kwitnie gryka, więc na razie nie wybieram. Zobaczymy. Przekwitnie, to będzie ostatnie miodobranie tutaj. Ciekawe, czy będzie faceliowo-gryczany. Fajny, mógłby być. Lubię takie mieszanki, które są dobre w smaku, bo wiem, że lipowo-gryczany jest bardzo smaczny, takie mieszanki, a faceliowo-gryczanego chyba jeszcze nie miałem, więc zawsze to jakiś nowy smak. Dobra, ja sobie tutaj porobię i zaraz wracam. No dobra, mam tutaj też beleczki, też opalone, wyczyszczone, czyściutkie i A tutaj są nadbudowy. Dobra, muszę rozpalić jeszcze raz podkurzacz, bo zagasł, a nie chcę tutaj pognieść pszczół. One są trochę zestresowane, widać takie rozlatane, bo po prostu mają nowe lokum i coś im tu nie gra. <laughs> Nie wiedzą co, ale coś jest nie tak. Przynajmniej coś jest, może nie tyle, że nie tak, ale jest coś nowego. Coś inaczej. Ale i tak tu była zimna zabudowa i tu też jest zimna zabudowa, bo w tych, wiecie, korpusowych najczęściej mam ciepłą. A tu w tych starych leżakach, starych ulach po dziadku, no to akurat one są też ustawione tak jak w odkładówkach. No i zrobione jest tak wycentrowane. Przy zakarmianiu trzeba będzie czymś zatwory zrobić, ewentualnie przesunąć, ale na razie chciałem, żeby były po prostu ramki na wysokości wylotka, bo jest tak po środku tej ula, no bo one no są przyzwyczajone, że się wchodzi i są ramki, tak jak było to w odkładówce, więc chciałem po prostu tak samo ułożyć, a później myślę, że do jednej po prostu ściany ula przesunę, no i z jednej strony będzie podkarmiaczka, bo tu będą podkarmiaczki ramkowe w tych ulach. Także ja to samo idę zrobić tam, ale już nie będę tego nagrywał, żeby nie przedłużać. Także dzisiaj taka u mnie sytuacja, przekładam te odkłady, a w następnych dniach kolejne czynności. Dobra, cześć, trzymajcie się.